No, mamy już tutaj grzyby, borowiczki i będziemy wchodzić przez tą bramę. Ten teren nazywa się Bajkowa Zagroda. No właśnie. Mamy tu po drodze jelonki, to nieprawdziwe, zaraz po, pokażę prawdziwe jelenie. No i jest tutaj też gadające drzewo, tutaj z głośników leci jakieś opowiadanie. Drzewo zawsze zielone, oczy krążą, buzia gada. No i tak tu wygląda, jeśli chodzi o drugą część tego ogrodu, mianowicie e, zwierzyniec. No, no i od razu nam się tutaj pojawia jeleń. Cześć! O. I ma, w zeszłym roku była tylko jedna sarenka, a w tym roku są dwie sarenki. Jest jedna, no powiedzmy, że to jest łania. O tam, a tutaj sobie wcina druga. Jest. One się przyzwyczaiły już do zwiedzających. Nie cio. Cześć, piękny jesteś. Piękny, ale nie ma, nie ma tych pokarmu do kupienia.
Cześć. Cześć. Smutno ci. Ciągle na tym samym wybiegu byś po lesie polatał. Może głodny jesteś, bo ja tu nic nie widzę. A nie, to masz ten. W budzie macie jedzonko. Tak, cześć, cześć. Piękny jesteś. A jakie poroże masz wspaniałe. No, łopaty takie. Co, mają tam specjalną nazwę. No, a tam z tyłu jest mała sarenka. Cześć! Heja, heja! No, o czym dumasz? No safari, co? Ale lepiej nie, tam są te lwy. To by cię zjadły. No, tam jedna sobie odpoczywa. Leży sobie. Nie, tutaj? Nie wiem, gdzie ona tam leży, nie widzę. Pardon, ale nie widzę. A, tam jest. Widzicie? Nareszcie spokojnie mogę siebie sfilmować, bo w zeszłym roku był taki tłok, że niewiele mogłem pokazać. No. Tam cała rodzina się przechadza. No fajnie, teraz powinniśmy już przejść nieco dalej.
Jeszcze za mną patrzy. Ogląda się za mną jeszcze. Hej! Cześć! Chodź, ładny jesteś. No fajnie. Idziemy teraz dalej. Tu po drodze mamy kilka sztucznych zwierzaków. Dobrze pokazuję tam. Dobrze. Tam jest jakiś bawół. A tu mamy tych, te zwierzęta pokazują, które praktycznie jeszcze jeszcze nie występują w tym zoo, ale za to mamy to kuski. Takie malutkie, śmieszne kuski. O, tu jest jedna. Tu gdzieś powinna być druga kuska. Me. A, ustawia się tam do, do opalania w słoneczku. A ta duża, ta duża mi się schowała. No, zobaczymy. Może mi się uda pokarm kupić. A tu są kulki.
Po pokarm dla Danieli. Po włożeniu jednego złotego przekręć gałkę w prawo. No to przekręcimy, tylko nie wiadomo, czy nam nie zje. Weźmiemy jeszcze dla drugiego. Jest! Mamy dwie kuleczki. Będziemy karmić teraz.